Jeden. Dzień dobry, Jan Piński. Witam na moim kanale Państwa i moim gościem jest pani Anna Starczukowska, osoba, która przez wiele lat zasiadała w komisjach wyborczych i dziś porozmawiamy o tym, jak PiS zmieniał prawo, żeby to prawo służyło bardziej PiSowi niż ludziom. I moje pierwsze pytanie, co się takiego wydarzyło, że akurat w tym roku sprawa się, nie wiem, wydała, coś się stało takiego, że ludzie się obudzili. Jak ten proces przebiegał, od kiedy się zaczęło to psucie prawa?
No więc tak, w komisjach wyborczych zasiadam od 1993 roku i obserwuję, jak ten proces się zmienił na dobre. Pamiętam, jak w 2020 się kłóciłam z moją siostrą, że nie ma opcji, nie ma możliwości sfałszowania wyborów na poziomie komisji. Ona oczywiście, niewierny Tomasz, nie mówi, nie, Ania, to jest naprawdę niemożliwe, bo ja ją umieściłam jako męża zaufania w jednej z komisji i ona mi tam pewne rzeczy poopowiadała, o których zaraz powiem. No więc to psucie według mnie zaczęło się w 2018 roku pod przykrywką uspołecznienia procesu wyborczego. No, byłoby to fajne, gdyby to było robione uczciwie i tak dalej. No więc dotychczas było, do tego czasu był jeden komitet, jeden przedstawiciel. Ale od następnych wyborów mogli się zgłaszać do komisarza wyborczego ludzie z ulicy tak zwani. Nie wiemy, jakich oni byli poglądów, jakie oni partie wspierali. I załóżmy w komisjach, gdzie było możliwość zasiadania od 7, załóżmy do 11 członków, nagle się zgłasza, nie wiem, 15, 20 osób. Jest losowanie. Skąd wiem, że tak jest? Bo ja jestem jakby ofiarą tych pierwszych zmian PiS-u. Zawsze byłam w komisjach i nagle mnie nie ma. Co się okazało? Pytam w ratuszu, no pani nie została wylosowana, ale jak? No przecież ja jestem przedstawicielem komitetu jednego z największych. No pani niestety nie została wylosowana, bo się zgłosiło za dużo ludzi. No dobrze, przyjęłam to i tam robiłam swoją robotę jakby na zapleczu. No ale mnie to zaciekawiło. Następnie powiem, że gmina przestała być organizatorem wyborów. Organizatorem wyborów został komisarz wyborczy. To było 100 osób w kraju, które były powoływane na pięcioletnią kadencję. No i oni jakby organizowali te wybory na infrastrukturze gminy.
Pojawił się następnym kroczkiem, pojawił się twór, komisja do przeprowadzania wyborów w wyborach samorządowych i komisja do liczenia głosów. Kolejnym jakimś takim złym symptomem, który się pojawił, to było to, że głosy z zagranicy mieliśmy tylko 24 godziny na to, żeby one zostały dostarczone do kraju, a jak nie, to były głosami nieważnymi. Następną sprawą były obwody zamknięte. Przypominam, że w 2020 roku mieliśmy pandemię. No i pandemia o tyle pomogła PiS-owi, że w obwodach zamkniętych nie było możliwości pojawienia się tam mężów zaufania. Dlatego, że wiadomo, podopieczni DPS-ów, ludzie chorzy są bardzo wrażliwi na złapanie jakiegoś wirusa. No i jakaś pula kolejna była poza kontrolą naszą. Najgorsze zmiany według mnie pojawiły się w styczniu 2023 roku. I to jest właśnie, wydaje mi się, clue tej całej sytuacji, która się teraz zadziała. No bo muszę powiedzieć, że do tej pory w komisjach wyborczych zawsze był urzędnik z gminy. Ja pracowałam też w gminie i byłam takim urzędnikiem, który był jakby desygnowany przez gminę do zasiadania w komisji. Myśmy wtedy pełnili funkcję operatorów, to znaczy wpisywaliśmy dane do protokołów elektronicznych, ale byliśmy również członkami komisji, więc myśmy te protokoły również tworzyli, podpisywali, liczyli głosy. W tej chwili urzędnik gminny nie musi być członkiem komisji wyborczej obwodowej. Jest tam jakiś pan, który wprowadza w jakimś tam pomieszczeniu, jest pan z informatyk, który wprowadza, do niego przychodzi przewodniczący komisji, a wiadomo, jak było z przewodniczącymi komisji teraz, i wpisuje sobie do protokołu. Jak to wyglądało, to już mniej więcej wiemy po sprawdzeniu tych 3, 1, 3, 11 z 13 protokołów ostatnich. Chciałam jeszcze powiedzieć, że gdyby taka osoba, która jest jakby z gminy, była członkiem komisji, to by te fałszerstwa nie miały możliwości się wydarzyć, bo taki człowiek, który się podpisuje na każdej stronie protokołu i następnie na swoim jakby nazwiskiem gwarantuje, że są to dane poprawnie wprowadzone, W tym momencie go nie ma, bo jest jakiś pan, który jest tylko narzędziem, a nie osobą, która również podpisuje protokół. Kolejną zmianą, która również się wydarzyła, żeby zmotywować ludzi z terenów wiejskich, z bardzo małych przysiółków, to jest zmniejszenie ilości osób w obwodzie z 500 do 200. I <laughs> nawet pamiętam, jak Gazeta Wyborcza o tym pisała, że chyba w jakichś, nie wiem, prywatnych domach w tych przysiółkach będą organizowane lokale wyborcze, ale chodziło o to, żeby jak najwięcej osób, które z małych miejscowości, z jakiejś wsi, żeby miały ułatwiony dostęp do komisji, bo podejrzewam, zresztą pan często o tym mówi, że z badań wychodzi, kto jest elektoratem PiSu. I chciałam powiedzieć, że obserwując to wszystko, w 2020 roku zostałam osobą upoważnioną przez pełnomocnika wyborczego komitetu Rafała Trzaskowskiego i zorganizowałam mężów zaufania, wiedząc i członków komisji, wiedząc, że może się wydarzyć taka sytuacja, że w jednej komisji nie będzie przedstawiciela jakby naszego komitetu. No i tak było w wielu przypadkach, w kilkunastu, więc zorganizowałam tam po dwóch mężów zaufania, a do komisji, gdzie był jeden nasz członek, dodatkowo męża zaufania, bo wiadomo, że członkowie komisji nie siedzą tam przez cały proces wyborczy. Są na początku, na końcu i w jakimś tam okresie w środku. W moich komisjach 64 było wszystko, jak wiadomo, dobrze, ale być może gdzieś, gdzie się tak jaka <laughs> osoba taka jak ja nie znalazła, nie dopilnowano tego. A powiem panu jedno, panie redaktorze.
Ale to właśnie, to gdzie jest, no właśnie, to gdzie jest ta dziura, która była, gdzie ona powstała?
Ta dziura powstała właśnie tak jak mówiłam, z tym, że do komisji się zgłaszały osoby z ulicy. Nam się na przykład nie chciało, bo nawet nie wiedzieliśmy o tym, że takie jest prawo, bo ja naprawdę, ja jestem osobą z wykształceniem jakby kierunkowym, administratywista i ja nie wiedziałam tego, że tak się zmieniło prawo wyborcze, chociaż mnie to cały czas interesowało, ja brałam udział w wyborach, że może przyjść osoba jedna, druga, trzecia z ulicy do każdej komisji i po prostu zaburzyć tą równowagę. Ten proces patrzenia sobie jednych drugich na ręce, gdzie ja naprawdę, ja bym sobie dała dwie ręce obciąć i niech mi pan wierzy, że nie ma możliwości sfałszowania w komisji protokołu, a jednak jest. Moja teoria jest taka, że w pewnym momencie ktoś się zorientował, że wpisując do protokołu, załóżmy, zamienił kandydatom głosy. Temu, co dostał więcej, dali mniej, a temu, co więcej, no wie pan, o co chodzi, to, co się wydarzyło ostatnio. I takie się okazało, że Nikt się nie kapnął. Protokół się nie zaświecił na czerwono, bo jak są błędy w protokole, jak się wpisuje, dalej nie przejdzie procedura. Świeci się na czerwono i czekamy, aż wszystko będzie na zielono i wtedy...
A tu się głosy zgadzają, a tu się głosy zgadzają.
Tak, właśnie to była, podejrzewam, luka w systemie informatycznym. I takich sytuacji wykorzystano każdy drobny, drobny tutaj, w DPS-ach mamy tam 25 tysięcy głosy z zagranicy, ileś tam i tak się to wszystko jakby kumulowało. A w tej chwili to według mnie to już lawina poszła, po prostu na tak zwany rympał, bo wykorzystano masowo ten błąd. Ten błąd w wpisywaniu do protokołu. Tym bardziej, że osoba, która wpisuje do protokołu, nie jest członkiem komisji wyborczej, jest tylko narzędziem. Narzędziem i nie podpisuje się pod tym w żaden sposób nazwiskiem. To jest jakby pan przewodniczący, pan jakiś tam Leszek czy jakiś tam inny przychodził i proszę mi wpisać tak, tak i tak. Pan wpisuje, dziękuję, do widzenia. I zazwyczaj nie robi tego przy wszystkich, bo mówię, wszyscy są, jak pan mówi, zmęczeni, jeden tam siedzi, drugi tam leży, bo to już jest godzina późna i się cieszy, że ktoś to robi za niego. W wyborach samorządowych jeszcze powiem panu jedną rzecz, która też mnie bardzo urzekła, bo w wyborach samorządowych w 2019 roku, kiedy PiS po raz pierwszy wprowadził to prawo, że mamy komisję do przeprowadzania głosów i do liczenia głosów, ludzie po prostu, którzy potem stali z tymi workami po zakończeniu liczenia tych głosów, naprawdę ja osobiście siedziałam z workiem w komisji 22 godziny. Byłam 22 godziny na nogach i ludzie, którzy tam ze mną byli, mówili ostatni raz, ostatni raz, ostatni raz. Chodziło o to, żeby takich ludzi, którzy byli, no, chcieli coś zrobić, to już nawet, ale zniechęcali się, bo no, niech pan sobie wyobrazi, że pan dzisiaj wychodzi, która tam jest godzina, nie wiem, załóżmy 12 w południe i przychodzi pan jutro o 10. Tak to wyglądało. 22 godziny, 22 godziny siedziałam z workami, bo to po prostu było wszystko tak, żeby nas, takich zwykłych ludzi.
No dobrze, ale chce mi pani powiedzieć, że tak naprawdę to od czego zależy wynik, który jest wpisany w kartę wyborczą, żeby było jasne.
Ja powiem tak, jak ja to robiłam, to było tak, że liczyliśmy wszyscy głosy, jak byłam przewodniczącą, siadaliśmy przy wspólnym stole, powiedziałam wszystkie długopisy na bok i rozkładaliśmy karty. Te, które nie budziły wątpliwości, były tam na jednej kupce, które budziły wątpliwość, żeśmy wszyscy analizowali wspólnie. Zgodnie z tym, co było na szkoleniach z urzędnikami wyborczymi. Ja uważam, że tak jak ja się nad tym naprawdę ciężko zastanawiałam, że ktoś musiał popełnić taki błąd i on nie został jakby zauważony. Ważyło tyle samo, W protokole, tylko że nie było to zgodnie to nie było zgodnie z tym, jak rzeczywiście to było, że powinien być dlatego tam załóżmy 300, dlatego 500, razem było 800. Zamieniono, w protokole się zgadza. Ja uważam, że tak to się mogło stać, bo no nie ma innej możliwości, no nie ma innej możliwości, żeby w tym protokole, bo kto wie, ten kto to wypełniał, to wie. Ten, kto to wypełniał, to wie, jak to jest skomplikowany dokument. Ale jak widać, ma lukę na końcu. Bo wtedy jak wpisujemy w ostatniej pozycji, że kandydat A ma 300, kandydat B ma 400, razem jest 700, wszystko się zgadza, załóżmy 300 plus 400 jest 700 i się zgadza. Ale że zamieniono głosy, system tego nie wyłapał. Ja uważam, że tam jest luka. Według mnie.
No właśnie, bo ale to niech pani powie, na czym ta luka polega, to kiedy ona powstała?
To musiało się zadziać w 2020 roku. No bo wcześniejsze wybory Wcześniejsze wybory 2015, tak jak pan to wielokrotnie powtarzał i się z panem w 100% zgadzam, wygrał Andrzej Duda.
Nie były.
Potem jak już zaczęto kombinować z tą ilością członków w komisjach od 18 roku, że w kolejnych wyborach, w 19, w 20 mogło być tak, tak jak było w mojej komisji numer 41 w Wałbrzychu, że nie było żadnego przedstawiciela z komitetu Rafała Trzaskowskiego, bo nie zostałam wylosowana. I były komisje, tak jak teraz, monolityczne i sobie na przykład robili, co chcieli. Nagle się okazało, że ktoś się pomylił, a system nie wyłapał i stosowano to na masową teraz. Taka jest moja teoria. Być może się mylę.
Ale czyli po 2018 roku, po tej reformie, okazało się, że w komisji, mimo zgłoszenia, kandydat jeden z wiodących mógł nie mieć swojego przedstawiciela.
Tak. I tak było. I tak było, dokładnie.
I
Tak było, dokładnie.
kto wtedy pilnował wyników wyborów w takim...
No nikt. Interesu danego kandydata, którego ja reprezentowałam, nie pilnował nikt. Bo mnie tam nie było.
No właśnie, czyli PiS celowo wprowadził system, w którym ten, kto dysponował dużymi funduszami na organizację ludzi, którzy mogą przejmować komisje wyborcze, de facto przejmował nad nimi kontrolę.
No tak można powiedzieć. Ja bym się z tym zgodziła.
I to są te zmiany roku 2018.
18, 20 i 23 ze stycznia, ostatnia zmiana.
I ta ostatnia zmiana to dotyczyła? Tak, żebyś...
Tak, że urzędnik gminny nie musi być członkiem komisji
Czy jeszcze usunięto wsparcie, tak?
Tak, logistyczne, merytoryczne, bo to są po prostu osoby zazwyczaj te same, które ciągle pracują przy wyborach gmin, z urzędów miast, gmin i tam, gdzie jest prezydent. <laughs> Zmiana przecież jeszcze jedna, o której żeśmy zapomnieli powiedzieć, to jest przecież ta zmiana, gdzie fikcyjne komitety mogą desygnować członków do komisji. To jest też zmiana z 23 roku. Czyli na przykład pan sobie założy komitet, ja sobie założę, wśród znajomych zbierzemy po 1000 głosów i mamy 32 tysiące członków w komisjach w całym kraju. To jest ta zmiana też z roku 2023. No i zmniejszenie ilości ludzi w obwodach, czyli więcej jest po prostu komisji. Tam wyszło gdzieś, bo różnica z 2020, a teraz to jest ponad 1000 komisji jest więcej. Było 31 tysięcy ileś tam, a teraz jest 32 tysiące ileś tam. No i to są te zmiany właśnie. To ja na to mówię, to jest metoda małych kroczków. Tu troszeczkę, tu troszeczkę, tu troszeczkę, tu troszeczkę.
Czyli PiS po prostu ustanowił rozproszoną kontrolę. Jako jeden z nielicznych rozumiał, po co uchwalił paragrafy, że...
Tak. Tego nikt nie wiedział. Ja panu mówię, gdyby to mnie osobiście nie dotyczyło, ja bym się tym w życiu nie zainteresowała. Mało tego, rozmawiałam tutaj z naszymi lokalnymi posłami, albo byli przeciw, albo za tym głosowali. Też nie wiedzieli. Też się dziwili, że taka jest sytuacja. Jak to? Naszego przedstawiciela nie będzie w komitecie, w obwodowej, przepraszam, komisji wyborczej? No tak, nie było mnie. Po prostu to są takie zmiany, to są były tak subtelne zmiany, które podejrzewam były zakamuflowane w przepisach. No wiadomo, przepis to jest przepis, on ma język przepisu i to nie każdy to jakoś tak przełoży sobie na to, czym to skutkuje. I to była taka sytuacja, według mnie.
Szanowni Państwo, to macie teraz, jakby to powiedzieć, komisję wyborczą oczami osoby, która brała w tym udział. No i teraz pytanie jest takie, to jest takie, jakby powiedzieć tego, to co trzeba na szybko naprawić, żeby w kolejnych wyborach już nie było w ten sposób, że wiadomo, że jeżeli w ogóle rząd sprosta, bo rząd musi dokonać przeliczenia, to
To ja powiem tak, ja się nad tym też również zastanawiałam i są różne pomysły różnych ludzi. Monitoring wizyjny w każdej komisji. Po drugie, każda karta powinna mieć swój kod kreskowy. I ja dostaję jakby odcinek tego kodu kreskowego i mogę sobie w aplikacji czy tam w programie sprawdzić, czy mój głos, jest Tak zaliczony, jak ja głosowałam. Jest to tajemnica, nikt tego nie wie, bo kod kreskowy, ja mam tylko jakby ten kod do sprawdzenia cyfrę tego kodu, nie wiem, to jakoś idzie zrobić. No i monitoring wizyjny w każdej komisji, ale to już powinni zadbać jakby przedstawiciele komitetów wyborczych, żeby byli mężowie zaufania, jeśli nie będzie <laughs> zmiany tego prawa, że załóżmy członek danego komitetu może nie zostać wylosowany. Wtedy tam powinni wejść po dwóch mężów zaufania i wtedy jest kontrola, po prostu kontrola i patrzenie sobie na ręce i wrócenie do tego, co było, że każdy w komisji sobie patrzy na ręce i to jest jakby najlepsza, to jest najlepsze jakby zabezpieczenie tego procesu wyborczego właśnie w tym całym, w tym jądrze, tam gdzie ludzie oddają głosy, gdzie rzucają głosy do urny. Naprawdę nie było lepszego sposobu, to zostało również zepsute. Zabrano nam możliwość uczciwego głosowania. Tak jest moje zdanie.
Szanowni Państwo, moim i Państwa gościem była pani Anna Starczukowska i to była prawda o tym, jak wyglądało zmienianie prawa, jeżeli chodzi o okręgowe komisje wyborcze zarządów PiS, a ja Państwu i pani Annie mówię do zobaczenia.
Dziękuję.